Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Siemanko, Hubert Mściwujewski, a razem ze mną Łukasz Bieniek.
Witam wszystkich. Cześć, Hubert.
Siema. E, Łukaszu, main event. E, czeka cię jutro, jak emocje przed tym wszystkim?
No to już kolejny w mojej karierze main event. Także emocje na spokojnie, już jestem na tyle doświadczony, że e, jakoś tam nie mam stresu. Jutro pewnie na hali tam pojawi się lekki stres, już będę myślał głównie o walce. Ale dzisiaj wyluzowany, waga zrobiona, także wszystko w limicie ustalonym, więc jestem bardzo dobrej myśli i stu procent sprawny i gotowy do walki.
Trzynasty zawodowy pojedynek e, i walczycie o miano pretendenta o pas. Myślę, że troszkę to presji jednak nakłada.
No, gdzieś tam może wisi, prawda? Już jedną walkę o pas miałem na T F L-u. Tą s-, tak, tak.
Grzesiem Szulakowskim, tak?
Yy, śmignął mi ten pas koło nosa, ale teraz skupiam się na walce. Nie myślę na razie o walce o pas, tylko na bieżącym pojedynku z Hubertem. I głównie to w głowie siedzi, prawda? Gdzieś tam jakiś plan, coś, czym go mogę zaskoczyć i, i właśnie to, to jest głównym celem teraz i głównymi myślami.
E, powiedz mi jeszcze jedną rzecz. E, podobno z Hubertem Szymajdą znacie się, mieszkacie osiemnaście kilometrów od siebie. E, skąd pomysł na taki koleżeński pojedynek?
Znaczy to organizator, prawda, już, już dawno chodziło Jackowi po głowie taki pojedynek, już z Hubertem gdzieś to się tam już e, pojawiały takie tematy, ale jakoś tak te drogi trochę się tam porozchodziły, ja tam gdzieś walczyłem i za granicą, i w innych organizacjach, Hubert też tam gdzieś i nigdy nie było jakoś tak teraz strzał, po, po, pomysł na tą walkę był trochę inny na początku, ale odblokowali, tak jak wszyscy wiedzą, pięćdziesiąt procent publiczności. No i było zapytanie po prostu, czy, czy wyrażamy chęć. No i wyra-, ja byłem na tak, Hubert był na tak. Czemu nie? No w końcu musiało do tego dojść. Tak, z Hubertem znamy się od wielu lat, już kiedyś nawet byliśmy w Gulman Fighters Team razem, wielokrotnie już i na T F L-u walczyliśmy też i ja miałem walki i on. Trenowaliśmy też jeszcze tutaj w gali w gymie, jak był, to też przyjeżdżałem na treningi, do, robiliśmy, po prostu znamy się, nie ma złej krwi naprawdę, na pewno tutaj. Wchodzimy do klatki po prostu, wiemy co mamy robić, jesteśmy tak samo zawodowcami, więc walka walką, a po walce, tak jak mówiłem w trailerach, idziemy na piwko i zostajemy dalej kumplami i znamy się.
Piwko musi być zawsze.
Tak, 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 piwko jak najbardziej po gali. I także czekam na ten pojedynek, na pewno, na pewno będzie się dużo działo w tym pojedynku.
E, Będzie przekrojowe M M A, bo tak jak wszyscy wiedzą, moje zapasy, jego trochę stójka, no także pewnie będzie każda płaszczyzna przerobiona w tej walce.
No właśnie, chciałem to poruszyć.
Yy, oby nam tylko zdrowia starczyło, dać dobry pojedynek. No i niech zwycięży lepszy, no co tu dużo.
Ile lat ty trenujesz zapasy? dwanaście?
Tak, ponad jedenaście trenowałem, później miałem trochę przerwy i pojawiło się M M A. No ale głównie bazuję na zapasach tego, no to, to już od szóstego roku życia gdzieś tam się pojawiło, starszy brat trenował, gdzieś pociągnął i mnie i tak się tam zahaczyłem. Później była lekka przerwa, bo też trochę było obciążenie, za duże obciążenie do, do wieku i tak musiałem trochę przerwać, bo tam problemy miałem z kręgosłupem, ale później po odpoczynku, po jakichś tam rehabilitacjach, no poszedłem na M M A, zobaczyć z ciekawości. No i tak miała być, miała, miały być tylko jedne zawody amatorskie, no i na razie jest trzydzieści pięć lat na karku i jeszcze, <laughs> jeszcze się bawię, także.
Jak? Oglądałem trailer waszego pojedynku Walki Wieczoru i padły tam takie słowa, że nie będziesz używał tylko samych zapasów, tylko skupisz się też na reszcie płaszczyzn.
Tak, tak, tak. No teraz y, dość mocno się przygotowywałem y, w klubach i w Lublinie, i w Łęcznej, i Chełm też był.
Ja nie wierzę chyba.
Y, I starałem się głównie właśnie utrzymywać jak najdłużej stójkę, y, popróbować sobie nowych rzeczy i trochę kick-, kickboxingu, trochę boksu. Y, także myślę, że mogę zaskoczyć po prostu.
Tak?
Tak, a jak wyjdzie i ten, to zobaczymy jutro.
Ale ten instynkt zapaśnika myślisz, że nie weźmie góry jednak?
No, myślę, że już y, po tych sparingach teraz, po tym okresie przygotowawczym, y, już mam jakiś tam zamysł na walkę, jakiś jest plan i myślę, że powstrzymam ten instynkt.
Dobra, dziękuję ci bardzo za wywiad, Łukasz.
Dzięki wielkie.
I co, widzimy się jutro i czekam na prawdziwą walkę wieczoru.
Tak jest, tak jest. Zapraszam wszystkich. Jutro godzina dziewiętnasta, Hala Mosir, Lublin. Kto nie może, także przed telewizory T V P Sport dziewiętnasta czterdzieści pięć. Sektor A, tam będą ludzie ode mnie, także wszystkich od razu gorąco pozdrawiam i dziękuję za obecność.
Dzięki.
Także widzimy się jutro.